A moim i Państwa gościem jest kustosz Muzeum Miasta Łodzi, historyk, nauczyciel historii Cezary Pawlak. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Czy powstanie jest tylko warszawskie? Czy można tak powiedzieć? Czy łodzianie też powinni świętować i pamiętać, może nie świętować, ale pamiętać o tamtych wydarzeniach?
No, odpowiedź może być tylko jedna. Oczywiście powinniśmy pamiętać wydarzenie w kontekście bohaterskich powstańców w Warszawie, 1 sierpnia, bardzo symboliczna, ważna data w historii Polski najnowszej, ale jednocześnie pamiętajmy, że w Warszawie w tym okresie mieszkało kilka tysięcy łodzian, którzy wzięli udział w tym powstaniu. Po powstaniu warszawskim wielu warszawiaków, uczestników powstania przybyło do Łodzi, także tutaj te wątki są takie właśnie pokrewne tych dwóch największych miast w tym okresie na terenie Rzeczpospolitej.
Zresztą na tym chyba też polegała akcja Burza, że Armia Krajowa zjeżdżała się do Warszawy, tak żeby swoją liczbę swoich żołnierzy zwiększyć. Może nie konkretnie z Łodzi, dlatego że tutaj było generalne gubernatorstwo. Tej Polski podziemnej tutaj było niewiele tak naprawdę, a na pewno Armia Krajowa nie miała tak rozwiniętych komórek, ale jednak wszyscy zjeżdżali do Warszawy i tam łodzianie także trafiali i także splatały się te losy ze stolicą właśnie łodzian czy mieszkańców regionu?
Dokładnie i właśnie to, co powiedziałem, co prawda faktycznie w Łodzi nie było takich warunków konspiracyjnych, jakie były w Warszawie. Sama ludność stolicy zresztą w tym okresie poprzedzającym powstanie, atmosfera była taka, że tutaj czuć było, że to powstanie może wybuchnąć. Faktycznie taką decyzję podjęła Komenda Armii Krajowej już 21 lipca. Czekano i właśnie ta akcja Boża najbardziej spektakularna to właśnie było to wydarzenie powstania warszawskiego. No chciano, aby ten front, który zbliżał się do Polski, który przekroczył ziemię już w styczniu 1944 roku, ziemię II Rzeczpospolitej, aby czuć się tutaj gospodarzami tego miejsca, aby właśnie podjąć walkę i odnieśli żołnierze Armii Krajowej wiele militarnych sukcesów. Natomiast politycznie wiemy, że było inaczej.
No dobrze, w takim razie posłuchajmy tych łódzkich wątków powstania. Chyba jeżeli szukamy takich miejsc, gdzie można pamiętać, gdzie można wspominać powstańców, stary cmentarz w Łodzi, tam przynajmniej kilkadziesiąt grobów powstańców się znajduje.
Tak, no przede wszystkim polecam stary cmentarz przy ulicy Ogrodowej, wielowyznaniową nekropolię, naszą najstarszą, no, która no, szczególnie mnie osobiście jest bliska z racji akcji kwesty na Starym Cmentarzu, ale właśnie udało się zinwentaryzować dzięki łódzkiemu oddziałowi Instytutu Pamięci Narodowej 50 pomników na Starym Cmentarzu. W sumie w Łodzi około 70.
Ta akcja inwentaryzacyjna trwa już kilka lat i wczoraj byłem na Starym Cmentarzu i powiem szczerze, że zachęcam. Warto się wybrać dzisiaj. Przy głównej alei Starego Cmentarza w panoramie widać biało-czerwone szarfy oplatające pomniki z napisem 63 Dni Powstania i są to oznakowane pomniki właśnie łódzkich uczestników Powstania Warszawskiego.
Najważniejsza mogiła to chyba generała Pfeiffera, czyli pseudonim Radwan, czyli tego najwyższego, najstarszego stopniem, który brał udział w powstaniu. Tam zresztą organizowane są co roku te łódzkie obchody Powstania Warszawskiego, początku powstania 1 sierpnia.
Tak, na Starym Cmentarzu najważniejsza postać, najbardziej takie znaczące miejsce, choć oczywiście warto odszukać innych, natomiast o samym generale brygady, to jest właśnie jeden z dwóch generałów pochowanych na Starym Cmentarzu, w tak ważnych postaci w kontekście walk niepodległościowych.
Dlaczego on był taki ważny? To znaczy łodzianin prowadził warszawiaków na barykady?
Tak, no dokładnie, on dowodził w ogóle obroną Śródmieścia. Śródmieście, jak wiemy, broniło się najdłużej od początku zdobyte przez powstańców, no i do końca właśnie bronione. Generał Franciszek Edward Pfeiffer, miejmy świadomość, był łodzianinem, w ogóle zaangażowany w tą akcję niepodległościową był od zawsze. Od zawsze był żołnierzem, przypominamy go też jako harcerza, wychowawcę, ale właśnie uczestnik walk niepodległościowych w 1920 roku, żołnierz pierwszej brygady Legionów Polskiej Organizacji Wojskowej. W czasie powstania kilkakrotnie ranny, bohater, to właśnie za tą odwagę i walkę do końca otrzymał Złoty Krzyż Orderu Virtuti Militari, najwyższe odznaczenie wojenne. Niezwykła postać, później związany po Powstaniu Warszawskim z drugim Korpusem we Włoszech, zmarł w Londynie w 1964 roku, ale właśnie na granicy części katolickiej i prawosławnej mamy pomnik tego bohatera.
A gdyby pan miał wybrać jeszcze jakąś mogiłę na Starym Cmentarzu, to którą by wybrał, żeby móc przynajmniej częściowo oddać hołd powstańcom? Jest jakiś jeszcze pomnik symboliczny?
Tak. Polecam miejsce i postać, bo pamiętajmy, historię tworzą ludzie. Barbary Nazdrowicz, pseudonim Wiewiórka, to też łodzianka, harcerka. W czasie wojny jej rodzina zamieszkała w Warszawie, ona była uczestniczką tajnych kompletów, później uczestniczyła w małym sabotażu, a w czasie Powstania Warszawskiego w czwartej kompanii Odwęt była łączniczką, walczyła w Śródmieściu, poległa 19 września. Rodzice zadbali o to, aby sprowadzić szczątki córki, pochowano w Łodzi i w tym okresie lat 80., 90., kiedy odżywały te tradycje patriotyczne na Starym Cmentarzu, było to jedyne miejsce, Z napisem Powstanie Warszawskie, symbol pamięci. Jest tam też niezwykła taka płaskorzeźbiona tablica z postacią młodej dziewczyny z warkoczem na tle gruzów Warszawy, z lilijką. No miejsce niezwykłe, polecam. Podobnie główna aleja Starego Cmentarza, pomnik rodziny Starków, Sławomira Waltratus, harcerka Miłka, która poległa w obronie stolicy 30 sierpnia i w inskrypcji możemy przeczytać, że prochy jej spoczywają na Starówce. Też charakterystyczne hasło Cześć dzielnej Polce. Czy Jadwiga Cerańska-Wisia, sanitariuszka. Ten pomnik wymaga konserwacji, jest wpisany na listę pomników naszego Towarzystwa Opieki na Starym Cmentarzu. Być może w przyszłym roku odnowimy go.
To przy okazji możemy zachęcić do tego, żeby wrzucać już teraz, żeby wrzucać pieniądze do puszki na kwestę, ale jak słyszę, tych wątków powstańczych jest bardzo dużo, szczególnie na Starym Cmentarzu. Łodzianie trochę o tym nie zapomnieli. Aż tak tłumnie chyba nie gromadzą się przy mogiłach na Starym Cmentarzu. Zresztą od niedawna też mogą chociażby gromadzić się przy Alei Palki. Jest nowy obelisk, można powiedzieć, bo to nie pomnik, ale obelisk z tablicą upamiętniającą Powstanie Warszawskie. Chyba jednak wszystkie oczy podczas 1 sierpnia są zwrócone na Warszawę, czasem niesłusznie.
Warszawa niewątpliwie na to zasługuje, natomiast my, łodzianie, będąc w Łodzi, pielęgnujmy te miejsca pamięci. Właśnie stary cmentarz, który tak ożywa w sposób niezwykły w czasie 1 listopada, w czasie kwesty, kiedy łodzianie specjalnie przybywają na to miejsce, kiedy jest to miejsce pamięci, historii o wielkich łodzianach. Mamy, przypomnę, na Starym Cmentarzu kwaterę trzecią, to jest kwatera zasłużonych, tam są pochowani żołnierze walk niepodległościowych 1920 roku.
To może warto wypromować taką łódzką tradycję, żeby właśnie 1 sierpnia być może spacer po Starym Cmentarzu ze wspomnieniami
Tak. Do tego zmierzam. Do tego zmierzam, że warto coś takiego właśnie, o czymś takim pomyśleć, aby ten dzień również miał swoje łódzkie akcenty. Przypomnę, że w tym roku łódzka katedra przypomina postać Tadeusza Burzyńskiego, księdza Tadeusza, który studiował w seminarium łódzkim, który jest kandydatem na ołtarze, który jest również, który zginął w czasie patrolu sióstr Urszulanek 1 sierpnia.
i tam wystawę będzie można obejrzeć jemu poświęconą.
Tak, wystawa w pobliżu katedry przypomina właśnie wątki łódzkie. A na stary cmentarz zapraszam. Te oznakowane miejsca, inskrypcja na pomnikach, dużo już nam o tym mówią. Jest to lekcja historii w dniu dzisiejszym.
Zapraszamy szczególnie w dzisiaj, czyli 1 sierpnia, w rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był kustosz Muzeum Miasta Łodzi, historyk, nauczyciel historii Cezary Pawlak. Dziękuję bardzo.